Nuka-cola. Brzytwo zboża. Srebrny wisiorek, powieszenie pieniądze. Metalowy ochroniarz, no. Nogę, no dobra.
A winda działa? O kurwa, winda działa.
Raczej. Co ty dajesz?
Co ty pierdolisz, winda jest. Aha, bo to jest w dół gdzieś się zjeżdża, do jakiegoś, do laboratorium.
Ciśnij. <laughs> To działa, ja pierdolę, ty.
Myślałem, że to jest tak jak w Falloutie 4, że tak o, wjeżdżasz przeważnie do jakiegoś piętra, to jako oddzielna lokacja zrobi. What the fuck? O kurwa, backroomsy, ja pierdolę.
Kurwa, nie wiem, czy tutaj jest najpierw tam, o kurwa, co jest?
Dobra, cicho, dół zwiedzamy. Czemu winda się zamknęła?
Wypuść mnie! Wypuść mnie! <laughs> Kurwa, wypuść mnie! O, dzięki.
Witam.
<laughs>
Zapierdol go i tak, gdzieś miał. Lol, to se sprzedasz go najwyżej. Znalazłeś, to se go weź, nie? Tylko może nie bierz tego jakby szkieletu, bo on 10 kilo waży.
Okej.
Oni tu kwiatki dzili. Ty, Damian, wiesz co tu kurwa leży, nie? Tutaj jestem po drugiej stronie.
Kurwa, i teraz się znajdź jak ten.
Tu, kurwa.
O. O kurwa, ty!
<laughs> Na który to jest poziom?
Bierzesz to, dawaj. <laughs>
Na 45, kurwa.
O kurwa.
To chyba nie powinniśmy tutaj być, tak mi się wydaje.
No. Cicho.
Nie, znaczy, tak jakby dostałeś na 40, na 45, ty dostałeś na 50 armor, po czym jeszcze, kurwa, czy chyba coś...
A co wziąłeś? Fajnie, no co?
Nie no, wyjechał on tego. Przemoc będzie tolerowana, ale to ty nas robocie pierwszy zaatakowałeś.
<laughs>
Co jest spoko, bo exp darmowy.
Poziom 13, o, zajebiście. Nie!
No tutaj przy 35, o, drugi 35. Siemano.
Ja się go 13 się wbiłem, wiesz, po prostu.
Kurwa, ja mam ze sobą, myślę, czym jestem przeciążony, mam ze sobą prawie 1200 amunicji, 308.
Goni mnie!
Skibidi toilet?
Zamiała.
Może shotguna wezmę jednak, bo to kurwa to...
Kurwa, jak mnie za... No ja pierdolę, no.
Oni radiację srogą walą, ale obrażeń prawie nie robią.
Tak.
Dobra, jebać, biorę shotguna. Napełnij paśniki.
Co tam się dzieje, kurwa, napierdalają się.
Chociaż te przynaleśniki, kurwa. Czemu to tak czerwono jest co jakiś czas, jak się chodzi?
No!
Gdzie my kurwa jesteśmy? Ja pierdolę. Gdzie my?
<laughs>
Dobra, zwiedzamy dalej. No znowu różowo jest.
Co? Znowu? <laughs> Co się dzieje, kurwa?
Halo, przestańcie nam kolory chuje zmieniać.
<laughs> Coś wybucha tu.
A, dobra, już wiem, co tu się dzieje. Damian, chodź tam, idź, tam w lewo sobie spójrz, tam na odległość. Nie, on jest tam w głąb tej jaskini. Tam widzisz, jak się napierdala.
O, tutaj jest, widzisz?
O kurwa.
Tu, z robotem. Ty, on się z robotem... Ty, za robot go zajebie.
30. Co?
Kurwa, czemu? To one Dobra, idę ich zajebać, ty.
Oszalały.
Jolo!
Granada, pacany!
O nie, tylko widzę ten znacznik lecący tam.
Nic mu nie zrobiło, kurwa.
O, o. Słyszę dźwięk walki.
Granada, kurwa.
Kurwa, jak chcę radiację usunąć.
Jeszcze raz. Aha. Jeszcze raz, kurwa. Jebać was. O, zabiłem coś. 73 exp. O kurwa, <laughs> wyleciał to.
Co to jest?
Coś.
A bo to są te mutarogacze, coś tam.
Uważaj.
Chyba niedźwiedzia wkurwiłem.
Oni też, kurwa.
Skibidi toilet.
Uciekaj, kurwa, stąd lepiej.
Ty napraw wieżyczkę. Ale one tak mocno nas nie biją, o dziwo. Chociaż są kilka poziomów wyżej od nas. What the fuck? Tylko radiacją mnie ruchają, nie? Ale to tam najmniejsze znaczenie. Lol.
Zostaw mnie.
Ty, czy, no kurwa, duży, ty, patrz! Ty, boss!
Biją się, kurwa.
O kurwa, on się da. Ja pod którym było te szybkie używanie tego?
Masz mołotowa.
Jakby co, ten robot wybucha po śmierci, nie żeby to się odsuń lepiej.
Okej.
Eksploduje 3, 2, ty, ale on wyjebie te jelenie przy okazji.
Aha.
Ty nie eksplodował?
No właśnie.
Kurwa. Bo w Falloutie 4 on normalnie wybucha w powietrze.
Nie wybuchł.
Kurwa, o, jednak wybuch.
Ała. O kurwa, jebnął.
Jednak wybuch. Ty, mrówka jadowita.
Tak.
Pomyśl o tym.
Kurwa mać.
Ale ja nie mam tych antyrad... A nie mam antyrada. Czemu wcześniej go nie widziałem?
Musisz mnie.
A pod którym było szybkie leczenie się? Muszę sprawdzić, bo zapomniałem w ogóle. Ty, coś się bije chyba.
Przyszedł do mnie! Ała, coś mnie bije!
Pod H jest szybkie leczenie, dobra.
<laughs> Skurwysynu. Pod H, tak.
O, 15 poziom. Ty, jeszcze ten, Wilk 60.
Kurwa, co jest? Lecz się, lecz się, kurwa. Dobra.
Ale ja go na siebie... Kurwa, zostaw go.
Zostaw mnie. Skurwysynu. Dobrze, masz. 92 expa, zajebiście. Coś leci, mrówka jebana. <laughs> Co się kurwa dzieje? Zostaw mnie. Jaki ma level? 60 kurwa, 60.
60. 60. Zamykaj drzwi. Ja ją wezmę dla siebie. Ale ona mało radiacji zadaje, tylko 5. Pierdolaj.
52.
Ej, ty, <laughs> co tu się odpierdala?
Zajebiście. Ja pierdolę, ty. <laughs>
Chyba nas tu nie powinno być.
No.
O, jeleń kolejny.
Nie, 25. Jeleń, kurwa, jeleń. O, dobra.
Się tam biją ze sobą, chyba z tymi gulami się tam. Ty, ja mam granaty, czekaj.
Dobrze, dobrze.
Granat baseballowy.
O kurwa, jebło.
O kurwa, jak wyleciał ten jeleń do przodu. Zbieram na jakiegoś questa. Jest oznaczony czym.
Biorę psa, psycho, kurwa. Lecimy.
A to jest ten, żeby damage sobie podboostować.
Tak.
Co tu się odpierdala?
Tu się przyda w sumie.
Ty, tam jakaś czaszka jest w ogóle tutaj na dole migająca przez ścianę.
Świecące mięso, kurwa, tego nie powinienem zbierać chyba.
Chyba...
<laughs>
Ścigowy, kurwa, co jest? O kurwa, trująca radropucha. To jest jakaś kurwa żaba duża, spierdalaj ode mnie.
<laughs>
Kurwa, one plują! Spierdalaj!
Ty tam gdzieś poszedłeś, dobra. A tu biegniesz. <laughs> Dobra.
Au, pomocy.
A nie, to jest inny gościu, go... No, no siema.
Help.
O, tu tam jest, kurwa.
Help, żaba mnie zajebała. Zajeb żabę.
Idę, idę, o.
Gość jeszcze z jetpackiem tutaj popierdala, ty.
Tak, jeszcze następny, dobra, zajebiście.
Oni mają chyba wyższy poziom o wiele z tego, co widzę.
Lecimy. Oj tak. Jak żabo, kurwa, co to jest?
Help. Help. 9 sekund mam pomocy. Wszyscy ci pomóc, kurwa, dziękować.
Masz, psz. <laughs>
Kurwa, tutaj jakiś z power armorem w ogóle przylazł.
Kurwa, co jest?
To jest cały gang jebany. To tam trzeba wrzucić coś.
Ja pierdolę, grubo, ty. No jak chuj to jest to wydarzenie, nie? <laughs>
No, to jest chyba nie dla nas.
Czy co?
Ale znajdź przyjaźnie nastawione zwierzęta, to dobrze.
No. Mina, kurwa, jakaś, what the fuck. Ty tam jesteś, dobra.
Kurwa, twój organizm zaatakował sożyty. A jeb. Ochroń przyjazne zwierzęta.
No skacze, kurwa.
Ta, ale pewnie... Co tu mina jakaś była? O, tu jest! Trzeba chronić! Kurwa, zostaw to zwierzę przyjazne. Chamie jebany. Kurwa, gościu jakąś rakietnicą. To dlatego eksplodowało wszystko wokół.
No to oni! <laughs> Okej.
Ociągają drapieżniki. Kurwa, ale ile expa jest za to, chłopie?
No.
Mamy chodź to.
Ulecz się.
Zaraz to właśnie zrobię.
O kurwa. No, ładuj, kurwa. Zostaw mnie. Umieraj.
Kurwa, tak chłop... Czemu ktoś jakąś gwoździarką strzela w ogóle, to słyszysz?
Aha. Dozownik ciekłego azotu. Kasza. A dawaj to. Wszystko. Wszystko biorę. Chłop jak ubrany.
Właśnie co ja robię?
<laughs> O, dobrze, że tą wieżyczkę wziąłem, naprawiłem, ty, bo to jest chyba ta.
Już tu dużo lutu jest.
Nie napierdala.
Tam chyba.
Jak ty wygłasuj już? Aha. No to 3 minuty tylko.
Ta, bo on jest na chwilę.
No.
Znaczy później pewnie ten masz potem perka pewnie jakiegoś, że dłużej go wytrzyma.
Worek nawozu miała. Kurwa, dobre. Ropucha jebana.
Szybkie leczenie spod H, dobra.
Tak, tak, no.
Gościu widzę z tego, słyszę, że z muszkietu tego laserowego napierdala.
Psiu, psiu. No ci tam gdzieś się wjebali, ty, na górę.
O kurwa.
O, lecz się, bo kurwa masz mało.
Ja te gwoździe kurwa słyszę.
To za mnie. Kurwy synu. Dobra.
A, bo on coś tej żabie jakiegoś stuna wypierdolił gościu, bo ona w ogóle użył.
Dobrze, granada, kurwy.
Ja mam dużo tych granatów też. Sobą taszczę cały czas.
No teraz będzie następny poziom. Kurwa. Zajebiście.
No.
To strzelby, jajo, kurwa.
Ja sobie je okradam. Ciekawe, co my za to dostaniemy w sumie.
Fantastyczny budzik, a chuj, na chuj mi to nie, tego nie chcę.
To jest pytanie.
No, ciekawe.
Bardzo duże, agresywne stworzenie. Ty, jaki fajny łowca Dimitri, patrz.
Lepiej wyjść.
Jaki fajny ty.
No no. <laughs> No siema.
<laughs>
<laughs> Ja się wspinam też tam, gdzie oni byli, kurwa. Bo...
Beczki wyjebałeś.
Ach, kurwa. A chciałem na nie.
Oni mają jetpacki, nie?
Aha.
I jakiś ziomka jakiegoś powaliło. Kurwa, bo ja jestem przeciążony. Jeszcze by te zjadałem pasożyty od środka.
Też. Świecąca krew. No to nieźle.
Dobra, jebać, pozbieram to, wyjdzie się stąd, to od razu się do tego obozu mojego obok podejdzie i tyle. Oni tam se sami poradzą w sumie, bo taki młyn tam kurwa.
Kurwa. Tak, tak.
Ty, rdzeń fuzyjny za darmo znalazłem, o. Tylko słyszę, to dlatego tyle strzałów było, jak my tutaj chodziliśmy.
Tak.
Ty, wyrzutnie rakiet znalazłem.
Ukończono! Wydarzenie projekt Raj. No jak chuj to było to.
Czemu on głaszcze?
Tak.
Co to? Mentaty, pręcik, drugiego tantyra, oczyszczona woda.
Dobra.
460 expa.
Holy shit, no.
Obligacja skarbowa. O, to nawet nie wiem co to jest.
Fajnie, fajnie.
Nowy item jakiś. Znaczy to, że te ziomki poprzychodziły, bo byśmy się długo męczyli z tym.
Tak. Mogę do niego? Nie zabije mnie. Mam nadzieję. Błąd! Brak połączenia. A, dobra.
Zepsuty pay terminal. Lepiej się porozglądać, czy czegoś jeszcze fajnego nie ma do zajebania. Czyli tutaj się działy jakieś eksperymenty po prostu na mutantach, żeby je chyba właśnie uspokoić czy coś, bo jak tamte były przyjazne, znaczy, że muszą jakoś je oswajać.
O.
W sumie, o.
Tu jest jakiś znacznik w ogóle.
To jest chyba wyjście stąd. Są drzwi zaznaczone. Winda. Wiesz? To jest winda.
Okej. O nie, robot się respi, kurwa.
A no. O tu to Damian coś dla ciebie.
<laughs>
Tu. Tu chodź Damian, za tobą. Tu masz safe na ścianie.
Tak, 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 tylko tak patrzę, wiesz.
Ktoś chyba z nich otworzył to.
Moja postać jest spragniona. Okej. Czy to był jakiś ten, no właśnie jakiś research robiony. W ogóle po chuj mi ta woda. Ja mam kolejny A nie, bo ja nie wybrałem po prostu profitu na poziom.
Tu jest, okej.
No to co, znowu śmieciową tarczę ulepszam. <laughs>
<laughs> Przycisk! Lepiej nie.
Rok, nie.
<laughs>
Nie, Rojo, nie.
Rojo, nie, tak.
Przycisk. A masz maksymalny poziom chomikowania. Oni się tam chyba z kimś napierdalają, bo słyszę.
Aha.
W ogóle jakiś perk dostałem na 16 poziom.
Terminal badawczy.
Ty odblokowałeś sobie perk kanibal, jedzenie ciał supermutantów, ludzi, guli, grzebokretów i spalonych przywraca zdrowie i zaspokaja głód.
<laughs> Ja pierdolę.
Zostanę kanibalem.
<laughs>
<laughs> Ten to ma w ogóle 149.
No, gadem.
Tu jest jeszcze dużo itemów, widzę. <clears throat> Terminal badawczy, tak jakby się lore chciał, o. Rozcieńcza. Chiński miecz oficerski, o. Środek chłodniczy, klucz nastawny, super klej zapieczętowany. Chyba hopie, jak tu luksusy są do kraftowania. A w lodówce gówno i szkielet. <clears throat> Ile mam w ogóle ze sobą rzeczy? Wiertarka. To czekaj, wiertarka jest jako broń? Wait, co?
Bzz.
Wiertarka jest bronią na 50 poziom.
<laughs> Kurwa, co jest?
Tutaj. Szybkość bardzo duża, czyli musi prawie napierdalać srogo.
No.
Uj, to wiertarka. Wsadzasz komuś, w odbyt komuś wsadzasz i lecisz.
Wiercasz się przeciwnika, kurwa.
Co to drze pizę? Ty, gorilla!
Co leniwiec, spokojnie.
Ja pierdolę, ty, Harambe!
<laughs> To leniwiec, kurwa.
Żyjesz! Jak Harambe wygląda taki zmutowany trochę.
Jaki ma pazury, nie?
Oko zbinted?
Ja pierdolę. O kurwa, na nim!
O kurwa, wyższy...
O kurwa, jak się wystrzeliło!
Ty, czemu mnie cofnęło nagle? <laughs> Cofnęło mnie po prostu. Co to było? Co to się kurwa stało?
Nie.
O, chyba się obraził.
Nie, nie odchodź! Ja chcę na ciebie skoczyć.
Wróć.
A.
Ty, już nie ma kolizji nagle.
No, WTW.
Chyba go odbugowałem. O, smakołyk mi dawaj, a nie. Chcę smakołyk. Dawaj, kurwa, żarcie. Tutaj są te biura przy tym C.
Może tu będzie ten kot, no dawaj.
Tutaj są jakieś zamknięte drzwi.
Kurwo! Laserem mnie?
O, robot.
Skurwysynu?
Bo ona tak, ale to właśnie laser dużo zadaje dosyć.
Dobra, jest. Kurwa. No jest, C, dobra, kod. 30.
Czyli 9, 7, 0 tam chyba 9 było, nie pamiętam. Pewnie zaraz sprawdzić to w ekwipunku sobie. Tu możesz sobie ten złom przerobić od razu. A tu w ogóle leży kusza kolej. Mogę ci zajebać? Nie mogę. Jak mu wypierdolę zbiornik obok? Nie trafiłem. Tu. Ono, tu. Idziemy tam otworzyć to gówno. Też kurwa świecącą krew może? Napić się?
Mam, wiesz, więc... <laughs> Nie, nie.
Napić się chcesz?
Napij się nie chcę.
Czekaj, to tutaj w dół chodź. Bo zapomniałem, jaki był ten kod, ale mam te wszystkie kartki, więc wyjebałem. Tutaj znalazłem te drzwi. Okej. Którą to stronę?
Dwójka było 09, trójka 30, a tam chyba z siódemką coś.
970930. No. Tutaj, o. 97 97 09 3.
09, 30. Jest!
Jest, lol.
Cześć.
Cześć.
O, chcesz wziął Nuka-Colę? To masz tutaj.
A ja mam już kilkanaście tych butelek chyba ze sobą noszę.
A, no ja wziąłem jedną.
Ja wystawkę zrobię.
Dwa wziąłem, dwie są, także dobra, jedną wezmę.
Ja sobie po prostu wystawię, nie? Ja ci mogę kilka oddać, jak chcesz.
A jedną dla ciebie. Ach.
Tych niebieskich chyba mamy kilka.
Umieraj, kurwo!
Kolejny 30 poziomem?
Super partia, kurwo!
Tak, super partia, kurwa.
<laughs>
Gdzie ty jesteś tam na dole?
Jakiego Fallouta gracie?
76.
Ała!
Gdzie kurwa jesteś? Słyszę te dźwięki, ale nie wiem, gdzie jesteś.
Leczę się. No góry, ach!
A słyszę teraz, nade mną, no. Nade mną się coś bije.
Kurwa jebana ty. Także czwórkę weź.
Tylko sejfu tego nie otworzymy tam. To jest na drugi poziom, a ja... Jeden jest max, dopóki my... Chyba że ja już odblokuję kolejny poziom w Algamesie.
O ty kurwo! Dobra.
Szybko jak się napierdalasz tam w tle. Nie, dalej jest tego. Nadal jest, mam tylko jeden poziom tego gówna.
Pijany złom, no.
Wejdę, wejdę. Granada! <laughs> Otworzyłem drzwi nagle jeb.
Rogu i to tyle, ile potrzebujesz konkretnej tej umiejętności, jest statystyki.
Heh.
Przecież tam nawet gra na początku to tłumaczyła, że to tak działa. Że kilka perków nakładasz.
No dobra.
Tu coś otworzyłem. Kolejny rdzeń fuzyjny zajebałem. A drugi terminal jest do włamania się, a tam z drugiej strony jest otwarty. Ale exp darmowy, więc w sumie... Czemu coś idzie? Pistolet trzymam. Co to kurwa jest jak garaż? O, znowu terminal. O, za drugie losowe hasło i otworzyło się, okej. Dobra, tak to się robi, kurwa. O, psycho.
Psycho. No. Zajebał.
Ja ci mogę dać te narkotyki, bo ja mam zajebanie ich też.
<laughs> Dawaj, bo kurwa.
Ja wszystko ci zaraz dam. Ja mam chyba kilka.
Tak patrzę sobie wziąłem, chcę wziąć, tak chcę... Je.
Zium. <laughs> Mam odkurzaczem z teletubisiów.
<laughs> Tak.
O, to na przykład whisky jest, whisky moja żono.
Płat plazmowy.
Czekaj, ty chciałeś narkotyki, tak? To czekaj.
Psycho ten, no. Leżał.
Mam dwa. To ci dam, to ci dam i ci dam ci jeszcze to w sumie, to jest fajne.
Jeden.
Co ci jeszcze mogę dać takiego fajnego?
<laughs>
Narkotyków, bo mam dużo tego w sumie. Znaczy większość mam
Dzięki, dzięki.
Takiego fajnego.
schowane.
<laughs>
Panu? Nie? Żegnam, kurwa. Niebieska Nuka Cola. O. To ci mogę dać kolejną.
Nie, nie, ja mam, wiesz, więc spoko.
Bełty do kuszy, strzały. Drukarka.
Skurwysynu, kto do mnie strzela?
Ty czemu oni tutaj w golfa w biurze grali?
O kury. Ale nie mam tu, kurwa, zrobiłem ci elo. Jeszcze nie, ty żyjesz, jebany kurwa. Dzień dobry panu. Pan też nie umiera.
Dzień dobry panu, pan też nie umiera. Piękne.
<clears throat>
Spróbuj kulki przeczytaj.
Nie, jak będziesz, znaczy to po prostu do ekwipunku sobie chowasz, ale jak właśnie przeczytasz, to masz tego boosta tymczasowego.
Weź. Tak. Komiksy.
A bo ty tutaj jesteś.
Poufne, bot, o kurwa. Wyłączony. Czytaj holotaśmę. No nie, nie, nie.
Tam z tyłu masz jak wy... Chodź.
Co jebał telefon i chuj.
Proszę pana, ja ten telefon pożyczyłem. Widzisz roboty, powiedziałeś, że ukradłem, już kurwa roboty nadsyłają, ja pierdolę.
<laughs>
A nie umiesz być subtelny. Proszę, ale kurwa, to jest ja...
No strzelba jakaś może, albo karabin jakiś.
<laughs> Ale na 45 więc lepiej tu przerobić to albo sprzedać.
Tak.
To masz, ci dam. Rewolwer. To sobie będziesz mógł użyć na 15 poziomie.
Ale masz buty, kurwa. <laughs>
Tu możesz sobie kuszę jeszcze przerobić. Masz tą maszynówkę. Wiertarkę. Pakiet ci dam.
Wiertarkę.
<laughs> Masz makitę, kurwa.
<laughs> Dobra, dzięki. Już nie rakiet, kurwa. Wiertarka, zajebiście, dzięki, dzięki.
Dwa bułki.